Z Płocka wracamy z jednym punktem. O krótkie podsumowanie meczu poprosimy Łukasza Wolsztyńskiego.
Ciężki mecz, pierwsze spotkanie. Na pewno każda ze stron miała swoje sytuacje. My na początku rzut karny Igora niestety niewykorzystany. Wisła też dochodziła do swoich sytuacji, miała poprzeczkę, my też zresztą po głowie Pawła. No myślę, że no szkoda przede wszystkim tego, tego karnego Igora, bo byśmy prowadzili, to, to całkiem mogłaby inaczej wyglądać ta, ta pierwsza połowa. A tak myślę, że w pierwszej troszkę Wisła przeważała, ale potem w drugiej no się obudziliśmy przede wszystkim po tej straconej bramce, bo ten karny nas troszeczkę tak podłamał, ale potem, potem szybko odpowiedzieliśmy. Dobrze, że, że po warze sprawdzonym bramka została uznana i jeszcze analizowaliśmy w szatni, gdzieś tam oglądaliśmy na szybko, czy rzeczywiście bramka była. Myślę, że, że była i no i tyle. jeden jeden. Czekamy na następny mecz w piątek.
No, dla ciebie indywidualnie chyba ważne jest to, że zagrałeś całą drugą połowę. E, mocno pracowałeś w trakcie tego meczu, e, no, co zaowocowało właśnie asystą przy bramce Igora.
No tak, przede wszystkim patrzę na to, na te pozytywne rzeczy, bo, bo wiem, że dużo nie dociągnięć było jeszcze w tej mojej grze. Gdzieś y, niepotrzebne straty piłek, niedokładne zagrania, ale, ale cieszę się z tej asysty i myślę, że, że to jest taki pozytywny prognostyk przed następnymi spotkaniami.
No, w pierwszej kolejce gospodarze mieli problemy z wygrywaniem. Miejmy nadzieję, że w drugiej i najlepiej już w piątek e, się to zmieni.
No dokładnie, my liczymy na wsparcie naszych kibiców u siebie. Myślę, że, że na pierwsze spotkanie w domu przyjdą liczną grupą i będą nas wspierać, a my postaramy się odwdzięczyć zwycięstwem.